Jestem sobie Klaudia taka. Zaraz powiem tobie jaka. Dzisiaj sobie tu rapuję, myślę sobie, co ja knuję. Walka ta długo trwa, może przecież krócej trwać. Daj złotówkę, może dwa, a poczujesz się jak pan. Ja chcę pomóc tobie nam, uwierz mi, a będzie tak. Gwiazdą internetu się było, wszystko się zbyło. Hejterów ubyło, a fanów przybyło. Dzisiaj proszę wszystkich was, drobniaki przekazać już czas. Myślę sobie, co ja robię, nie wiem sama, otóż powiem. Dzisiaj warto serce dać, aby miłości otrzymać gram. Że ta zbiórka zmienia świat, nikt nie wątpi w to, a jak. Ja dziś proszę o to was, bądźcie dobrzy, co mi tam. Gdy ten challenge zobaczyłam, zrozumiałam, że na niego czekałam zawsze i podjęłam w końcu się. Ktoś powiedział, że kreatywności mi brak, a jednak. Dobro wraca szybko tak, więc monety szybko daj. A teraz wybaczcie, idę cykać zdjęcia na Insta. Łapkę w górę daj.